Była u mnie pewna kobieta, chyba z synem była i ten syn tak się źle czuł, okropnie był, chorował nieustannie, był wycieńczony, po prostu naprawdę źle się czuł. Spojrzałem na tą kobietę i zobaczyłem, że ona jest wampirem jego. Ona zabiera mu energię życiową ogromnej ilości. Więc poprosiłem Ducha Świętego, aby to zostało usunięte. I został usunięty zły duch z tego dziecka. To dziecko powróciło do równowagi i zaczęło się już w tym momencie czuć dobrze, całkowicie, całkowicie. I ta kobieta do mnie dzwoni chyba na drugi dzień albo na trzeci. Proszę pana, proszę pana, ja się strasznie źle czuję, co pan zrobił? A ja mówię, a czy dziecko się czuje dobrze? Ono świetnie, proszę pana, ale ja kompletnie źle. A ja mówię, bo pani była wampirem tego dziecka, pani to dziecko niszczyła i chce pani, żeby to przywrócił? Żeby dziecko się czuło źle, a pani? A no nie, no proszę pani, no nie, no nie, nie chcę tego. Musiałem jej obudzić świadomość, bo się świadomość zła obudziła. Co się stało? Dlaczego pan mi to zabrał? A gdy powiedziałem jej o wyższej wartości, że jest matką, że musi to dziecko chronić i zwrócić się do wyższej, to obudziła się właściwa świadomość i momentalnie powiedziała: ojejku, proszę pana, co ja nagadałam takiego? Ja chcę dziecko zniszczyć, żeby się samemu czuć dobrze. Musiałem przywrócić ją do porządku i ukazać jej, jak te sytuacje wyglądają. Co ona robi takiego? A gdy uświadomiła sobie, że jej dziecko jest zdrowe, jak jej powiedziałem, ono, proszę pana, jest zdrowe, wszystko u niego dobrze, ale ja się paskudnie czuję. A ja mówię, czuje się pani źle, bo była pani jego wampirem. Niszczyła pani to dziecko, zabierała mu siłę życiową. A pani powinna to dziecko wspierać, dawać mu życie. Musi pani się po prostu modlić, wzrastać ku doskonałości Bożej, żeby się obudziła w pani świadomość Boga, a nie ta siła posiadania.